Dochodzi trzynasta, więc pora na śniadanie. Najlepsze bagietki w Maroku. W ogóle najlepsze pieczywo to takie właśnie bagietki tradycyjne z takim szpiczastym zakończeniem po obu stronach. Są długości około pół metra. E, ta ma już ze cztery dni, może nawet pięć i naprawdę jest spoko. Nie no dobra, pięciu nie ma. To jest czwarty dzień. E, jest jeszcze spoko, trzymam je w lodówce. Nie no, pięć dni, no tak, pięć dni. E, trzymam je w lodówce, przedłuża to świeżość i odgrzewam, tak jak widzicie, w tosterze. Buch, przetwornica jest włączona. Poszło. A teraz co tutaj się dzieje z naszą owsianką, nazwijmy to tak, z naszym śniadaniem. Jak widzicie, zaschło to już dosyć, dosyć poważnie. Trzeba to będzie, mm, no właśnie, połączyć z jogurtem, z jakimś serkiem waniliowym, co tam lubicie, jogurt grecki, e, skyr, wszystko, wszystko, wszystko w ilości, nie wiem, sto, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, jak tam kto dużo potrzebuje zjeść. Do tego owoce. Ja preferuję mm, jagodowe, czyli truskawki albo czarna jagoda, borówka amerykańska. dwieście do dwieście pięćdziesiąt gramów, tu jest tylko sto pięćdziesiąt, bo to tak nam zostało. Co tu dużo gadać. Jeśli nie mam borówek, to serwuję sobie kiwi. Dwie albo trzy sztuki. Działamy, bo zaraz bagietka nam się przypali. Dobra, trafiliśmy na jakąś gruntóweczkę, taką bardzo, bardzo polną. Jedziemy powoli, zbliżając się. Tak to wygląda. Ta cienka kreseczka to jest droga, do której chcemy dojechać, a ta gruba to jest po prostu wyznaczenie trasy na przełaj do naszego punktu, w którym spotkamy się. Umówiłem się przynajmniej z chłopakami, mam nadzieję, że się spotkamy. Oni mają być za dwie godziny, ja liczę, że będę troszeczkę wcześniej. Pozbieram przynajmniej drewko na opał. No i niestety, troszkę zlekceważyłem, zlekceważyłem trasę. Chciałem to na dwójeczce w gazie przejechać i dupa, wkleiliśmy. Ech. Niestety problem jest taki, że no właśnie, zamek nie działa nadal, więc nurkujemy. Dobrze, że jest jak, ale przy okazji wyciągnę też pierogi z zamrażarki, to ugoszczę chłopaków. Jeszcze trapy, pierogi i może pilota znajdę, bo chyba na tych wybojach nam gdzieś tam głęboko spadł. Jestem mega ciekawy, ile to wszystko potrwa. Już sześć minut.
Będę szczęśliwy, jak zrobimy to w czterdzieści pięć. Powietrza dużo nie będę spuszczał. Pilota już znalazłem, więc zostało jeszcze tylko yy, rotopaksów nie wyciągam. Pilot i pierogi. Sytuacja, zobaczcie, wygląda no nie jakoś tragicznie. Natomiast mnie nauczyło życie, że nie ma co kopać się i walczyć. Jeśli auto stanęło, to znaczy, że dalej nie pojedzie i trzeba mu pomóc. I nie ma co sobie robić pod górkę, bo tylko walką no nic dobrego nie, wskór- nie wskóramy, tylko pogorszymy swoją sytuację i skończy się, nie wiem, no zniszczoną oponą, trapem, bądź też w ogóle nie wyjedziemy. Działamy. Dużo nie, spuszczamy tylko, nie wiem, z półtory, dwie atmosfery. Czyli zostanie trzy. Troszkę jest lipa, bo pod górkę, ale myślę, że pójdzie jakoś. Cieszę się, że kupiłem te podkłady drewniane. One sporo jednak pomagają, ułatwiają. Mam nadzieję, że pójdzie za pierwszym razem i bez większych problemów. No cóż, nikt nie mówił, że na raz się uda. Jedziemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że to już ostatni, bo tu są e, kamienie. Powietrze obniżyliśmy jeszcze o pół atmosfery. Próba numer dwa.
Tak jak widzieliście, udało się. Ech, zobaczcie, jak to wygląda. Trapów niemal nie widać. Jednak te koła, jak łapią przyczepność, to wbijają te trapy głęboko, głęboko pod piasek. Zobaczcie, tutaj tylko czubeczek wystaje. Nie wiadomo, gdzie jest koniec. O, tu jest początek. Ach. Dobra, żeby ich tylko nie złamać, bo to byłby dramat. Ach. Dobra, trzeba będzie na dwa razy przejść, bo nie dam rady. Bo to wiecie, te deseczki niby suche, ale swoje ważą. Poza tym na kamery i te sprawy brakuje rąk. Dobra. Na razie czterdzieści, czterdzieści minut na razie, więc jeszcze dziesięć minut na pakowanie i chyba pompo-, napompuję troszeczkę koła z tyłu, bo siadł ostro. Więc godzina. Kurde, nieźle. A chciałem przejechać, słuchajcie, tu obok. Zobaczcie, po tych kamieniach, bo tak coś czułem, że może być grubo, ale sobie myślę, eee, nie wygląda to tak źle. No i mam za swoje. Mam nadzieję, że chłopaki też będą mieli jakąś przygodę fajną po drodze i nie będą długo na mnie czekali. Właśnie mijamy granicę saharyjsko-marokańską. Gdzieś mniej więcej tutaj przebiega. Nie da się tego ustalić dokładnie, bo nie ma żadnych szczegółowych punktów. Nie ma łańcucha górskiego, rzeki, nie ma żadnych słupków, punktów granicznych, no nie ma nic kompletnie. Ja tylko tak mniej więcej sobie współrzędne z mapy przeniosłem do nawigacji, stąd wiem, że to gdzieś tu. W sumie dobrze, żeśmy tutaj nie spali, bo nie dojechalibyśmy pewnie, udupilibyśmy gdzieś tam w tym piasku i nie przeżylibyśmy fajnej przygody, nie zaliczylibyśmy fajnej miejscówki, maks fajnej górki. Także dobra decyzja, słuszna, cieszę się bardzo. A my już jesteśmy na terytorium Maroka, prawdopodobnie mówię, bo no wiecie jak to jest. No mogłem się pomylić w obliczeniach i złe punkty nanieść, ale mniej więcej tak to tutaj wygląda. Do spotkania z chłopakami około dziesięć jedenaście kilometrów, bo też e, jakiś tam punkt zborny wyznaczony, natomiast tą miejscówkę trzeba będzie już wybrać, będąc tam na miejscu. Uuu, fajna okolica, lubię takie coś.